Zostać w domu jeszcze z jakąś szklanką zimnego soku, można sobie tam włożyć rurkę, parasolkę i już możemy poczuć się na wakacjach. Ale na wakacjach się nie zarabia, za to u nas jak najbardziej. Popatrzcie, oto pierwszy konkurs. Twoim zadaniem będzie tutaj ułożyć czteroliterowe słowo. Mamy już dwie literki wpisane, A oraz Y, więc wystarczy tak naprawdę dołożyć dwie litery. Od razu uprzedzam, że w miarę postępowania tego konkursu on będzie coraz trudniejszy, ponieważ w tych oto pionowych kolumnach litery nie będą mogły nam się powtarzać. Wy się zastanawiacie, ja szybciutko przypomnę, że w naszym programie mogą wziąć udział wyłącznie osoby pełnoletnie. Wystarczy zgłosić się pod któryś ze wskazanych numerów, wtedy w słuchawce telefonu usłyszysz pytanie, na które należy odpowiedzieć jak najszybciej, wystukując cyfrę lub cyfry na klawiaturze swojego telefonu. My oddzwaniamy do osoby, która najszybciej prawidłowo odpowiedziała na pytanie, robimy to błyskawicznie. Pamiętaj, że płacisz za każde połączenie, również za takie, w którym nie udzielisz poprawnej odpowiedzi, ale płacisz za to za połączenie, a nie za czas jego trwania. W momencie, gdy odzwaniamy, to już my wtedy ponosimy koszty połączenia. Jeżeli prawidłowo udzielisz odpowiedzi, wygrana jest twoja, wysyłamy ją w ciągu 5 dni roboczych. Więcej dowiedzieć się możesz na stronie www.tvn.pl, a regulamin znajduje się na 860. telestronie. Każdy może nawet 3 razy wygrać w naszym programie, więc proponuję już teraz sobie przygotować jakieś hasło. Słuchajcie, to w takim razie tak, już w tym momencie właściwie dwie literki uzupełnione. Ta pierwsza część myślę, że jest najłatwiejsza. Ja już biorę pisak do ręki, myślę, że za moment będziemy mieli tutaj pierwszego zwycięzcę. Tym bardziej, że od razu na samym początku 100 zł gwarantowane jest przygotowane, wystarczy je odebrać. Co tutaj mogłoby być? Takie króciutkie słowo. Po prostu szybko wykręcasz mój numer, odpowiadasz na pytanie i zaraz tutaj jesteś na antenie i masz 100 zł. I potem można zgłosić się po następne. No właśnie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie to słowo?
Łapy.
Jeszcze raz proszę.
Łapy.
Łapy mogą być jak najbardziej 100 zł dla pani. Bardzo serdecznie gratuluję i już mamy tutaj łapy. Od razu wspomnę przy okazji wpisywania tego słowa, że jedynie rzeczowniki mogą się tutaj pojawiać. One mogą być oczywiście w liczbie zarówno pojedynczej, jak i mnogiej. Tutaj jest ta dowolność, ale tylko rzeczowniki. Czyli tak, popatrzcie, jak nam się zmieniła sytuacja. Na pierwszym miejscu nie może być już literki E, natomiast na trzecim miejscu nie możemy mieć już literki P. Słuchajcie, nagroda będzie też wyższa, no bo powiedziałam, że będzie trudniej, prawda? 150 zł, czyli kolejne 50 zł już tutaj zasila budżet. Kto następny? Ja myślę, że tutaj nie ma na co czekać. Jedna osoba za drugą tak naprawdę mogą być na antenie. Czyli nie na E, na jakąś inną literkę wybierasz sobie słowo, masz wtedy już pierwszą sylabę. Coś jeszcze tutaj dodajemy tak, żeby Y było na końcu. Właściwie chyba tak odruchowo myślimy w większości o liczbie mnogiej, prawda? Przez to Y. Chociaż tutaj nie przesądzam, bo może się akurat znaleźć też jakaś liczba pojedyncza. Co przychodzi ci do głowy?
I jeżeli wiesz, od razu reaguj, bo może się tak zdarzyć, że ktoś inny podkradnie ci twój pomysł, a jeśli nawet nie, to może się tak zdarzyć, że po prostu któraś litera zostanie użyta i wtedy ktoś zablokuje twój wybór. A teraz 150 zł do odebrania, błyskawicznie te pieniądze będą twoje, jeżeli tylko powiesz mi, jakie jest rozwiązanie. My też od razu odzwaniamy, no i proszę, dzień dobry. Witam serdecznie.
Halo?
Halo, dzień dobry, witam. Jakie może być kolejne słowo?
Damy.
Damy, pasuje nam pięknie, czyli 150 zł dla pani, bardzo serdecznie gratuluję. Pozdrawiam gorąco. A kolejna osoba już wygra 200 zł, więc już można dzwonić. Można być już w tym momencie teraz tą pierwszą osobą, która dostanie się do studia. Tylko proszę się upewnić, że żadna z tych liter w pionowych kolumnach się nam nie powtarza, no bo wtedy klops, niestety, nic nie można tutaj zarobić. Ale jeżeli tylko nie ma tutaj E ani D, na trzecim miejscu P ani M, to wszystko się zgadza i można już odebrać 200 zł. Kto następny? Jakie może być następne słowo? Jeżeli tylko teraz są pomysły, to je wykorzystuj, bo potem może być różnie. Akurat jeśli chodzi o kolumny, ciężko przewidzieć, bo to wy je tworzycie, wy je budujecie, więc w zależności od tego, jakie słowa się pojawią, one mogą być nagle, po prostu z jednego etapu na drugi zrobić się bardzo trudne. Czasami tak bywa, że taki zestaw liter nam się ułoży, że ciężko potem coś jest tutaj jeszcze wymyślić. Więc jeżeli jest jakiś pomysł, to serdecznie zapraszam. Od razu będziemy odzwaniać, jeżeli tylko ktoś odpowie prawidłowo na pytanie. Co jeszcze? Nie na E, nie na D, może ba, może na przykład nie, fa, famy, no nie, bo to już mamy M. Te początki myślę, że najlepiej sobie tutaj najpierw zapisać, jakoś wymyślić, a potem myślę, że będzie łatwiej dodawać te końcówki. Oczywiście każdy ma swoją strategię, byleby zadziałała, byleby można było podać jakieś słowo i zarobić 200 zł. Upał jest na zewnątrz, myślę, że w całej Polsce, więc lepiej zostać w domu i grać z nami. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie słowo jeszcze tu pasuje?
Raty.
Raty, jasne, że pasują. No tak, 200 zł. Gratuluję bardzo serdecznie. Od razu zapisuję raty.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Życzę miłego dnia. Raty. Słuchajcie, zrobimy tak. Kolejna osoba, ponieważ jest już coraz trudniej, kolejna osoba zarobi 250 zł, czyli kolejne 50 zł dorzucam. No mamy tak łapy, damy, raty i kombinujemy, co tutaj nam jeszcze by mogło pasować. To już jest czwarty etap. Już może nieco być trudniej znaleźć rozwiązanie, ale myślę, że jeszcze teraz jeśli się zastanowisz, skoncentrujesz, to coś się znajdzie. Tylko żeby być tą osobą, która jak najszybciej znajdzie rozwiązanie, tak jak powiedziałam, żeby ktoś nam nie podkradł tego pomysłu albo literek, które są nam potrzebne. Czyli na przykład, jakbyśmy od końca sobie szli, na przykład Z, za, Albo na przykład W. W też nie było. Wa, waty nie mogą być, bo już mamy T. No, tak trzeba kombinować. Akurat być może coś wskoczy do głowy, jakiś pomysł. Warto go wykorzystać. Tym bardziej, słuchajcie, dzisiaj jest ostatni program w takiej formule, jakiego widzicie w tym momencie. Od poniedziałku ruszamy z nową formułą, więc myślę, że warto jeszcze właśnie dzisiaj po raz ostatni w ten sposób z nami zagrać. Zapraszam bardzo serdecznie po odebranie 250 zł. Kto następny? Nie czekajmy, tutaj naprawdę nie ma co marnować czasu, to jest bardzo krótki, szybki program, więc każda minuta jest bardzo cenna. Im więcej osób się zgłosi, im więcej będzie odpowiedzi, tym po prostu więcej osób wygra. Halo, halo? Oj, szkoda, szkoda. W takim momencie już myślałam, że 250 zł znalazło właściciela. No dobrze, to szybciutko inna osoba wskakuje na to miejsce, tak żebyśmy mieli do kogo oddzwonić. Kto jeszcze wie? Łapy, damy, raty, byle być tylko osobą pełnoletnią, to wystarczy, żeby u nas wygrać. A, no i oczywiście mieć przygotowaną odpowiedź, to obowiązkowo. Jakie jeszcze słowo by nam tu pasowało? Takie krótkie słowa, myślimy, 4 literki. Próbujemy może tak sylabami sobie to ułożyć. A, Y, A, Y, R, O. Dzień dobry. Witam serdecznie. Jakie słowo pasuje?
Żaby.
Żaby i pięknie. Czyli tak z tego końca alfabetu, faktycznie. 250 zł dla pana. Gratuluję serdecznie. Żabę na tablicę, a 300 zł przygotowane dla następnej osoby. Coraz trudniej, ale też coraz wyższe pieniądze, coraz wyższe nagrody, więc nie tylko temperatura rośnie na zewnątrz, ale chyba i też w środku. Słuchajcie, myślę, że naprawdę to jest taka pora, taki czas, kiedy szkoda wychodzić na zewnątrz, bo upał, słońce, więc jeszcze warto właśnie teraz w czasie południa skryć się przez chwilę w domu, na przykład właśnie na pół godziny i być może, tak jak powiedziałam, z porcją jakiegoś zimnego soku czy innym napojem, zastanowić się, czy ty byłbyś w stanie na tym etapie konkursu wymyślić tutaj następne słowo. Ja szybciutko wyjaśnię, bo uzupełniamy tylko dwie literki, tylko jest bardzo ważne założenie. W pierwszej kolumnie oraz tutaj w tej trzeciej, w tych pionowych kolumnach nie mogą się powtarzać litery, czyli popatrz, gdybyś chciał teraz wymyślić pierwszą literkę, to ani E, D, R, ani Z nie mogą tutaj już się znaleźć, czyli trzeba coś innego umieścić. Masz A, no i tak, żeby na końcu było to Y. Jednak jak widzicie, króluje faktycznie ta liczba mnoga przez Y. Może to jest właśnie trudniejsze, nie wiem. Chyba jednak odruchowo najpierw myślimy w liczbie pojedynczej, prawda? Czy tak mi się wydaje? Więc może to na pierwszy rzut oka wydaje się trudniejsza wersja, no ale też dzięki temu myślę, że ty masz większą szansę, żeby takie pieniądze zarobić, jeśli wymyśliłeś następną odpowiedź. No, 300 zł teraz czeka, kto wie? Kto już ma jakąś odpowiedź? Łapy może na C, C albo na przykład może H, H. Z tym H to może problem, tak? Czy H, C, H, czy samo H. Dzień dobry, witam serdecznie. Jakie słowo jeszcze tutaj mogę zapisać?
Lasy.
Lasy i pięknie, jasne, że tak, czyli wygrała pani 300 zł w tym momencie. Bardzo serdecznie gratuluję. To się nazywa udany dzień.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję również. Lasy już szybciutko zapisuję, żebyśmy wiedzieli, jakie literki były użyte. A 400 zł dla kolejnej osoby, pełne 400 zł, więc robi się coraz ciekawiej, ale robi się też coraz trudniej. Wykorzystujecie te takie najbardziej popularne zbitki liter. No i sami sobie właściwie utrudniacie zadanie, no ale tak jest skonstruowany ten konkurs. I zobaczymy, co będzie teraz. Zaraz, który to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty. A, szósty etap, to już ma prawo być ciężko. To już może być na tym etapie faktycznie trudniejszy konkurs, bo już szósta osoba za chwilę, mam nadzieję, wygra. Tylko że pamiętacie, zaczynaliśmy od 100 zł, a teraz mamy aż 400 zł, 4 razy więcej. No coś za coś, tak? Większe, o wiele większe pieniądze, ale też trudniejsze zadanie. No to się tak wydaje, tutaj tylko dwie literki uzupełniamy, a łatwiutko, wszystko pięknie, ale jednak gdy już wprowadzamy tą teorię w praktykę, okazuje się, że wiele, wiele słów nam tutaj już odpadło. No dobrze, pomyślmy jeszcze raz od początku. Zacznijmy najlepiej, jak zwykle, zacząć od początku. Może T, o właśnie, T jeszcze nie było. Tamy nie mogą być już. Albo na przykład może literka S. O, też nie było. Sa, sa, sa. No, trzeba kombinować, trzeba kombinować. Co tutaj może być? Może, na pewno się coś jeszcze znajdzie. Ja wiem, że może jest trudniej, ale coś się na pewno znajdzie. A jak się znajdzie, to od razu szybko reaguj, bo wszystko dzieje się błyskawicznie. Gdy tylko odpowiesz prawidłowo na pytanie, my błyskawicznie odzwaniamy, jesteś w studiu i już wygrywasz. I na pewno pieniądze wysyłamy w ciągu 5 dni roboczych. I stało się. Dzień dobry. Nie, nie stało się. Nie wierzę, że przy szóstym etapie zajęte, kochani. Nie róbcie tego. Dobrze, zrobimy tak. 500 złotych, bo stało się jak się stało. Teraz ty zyskałeś dodatkową szansę na to, żeby zdobyć tutaj 500. Ktoś nie skorzystał z szansy, ale dzięki temu ty możesz z niej skorzystać. Jakie słowo, chociaż jedno słowo jeszcze i masz 500 złotych. Co nam tutaj jeszcze pasuje? Zastanówcie się, ja wiem, że jest gorąco, ja wiem, że nie każdy ma klimatyzację, ale przez moment skup się na tym, co widzisz na ekranie. Zacznij sobie od pierwszej litery. Sa, może ta. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Jakie to słowo?
Bazy.
Bazy, szybciutko sprawdzam. B faktycznie nie było, Z nie było. Super, czyli ma pan pół tysiąca. No wspaniały weekend, myślę.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję serdecznie. Bazy. Bazy. Czyli mamy kolejny etap wypełniony, no i zaczyna się etap siódmy. No, to już jest ciężkie, więc będzie 6 stówek, 600 złotych dla osoby, która jest w stanie na tym etapie jeszcze wymyślić słowo, które nam tutaj będzie pasowało. Czyli jeszcze raz, w tej kolumnie ani w tej kolumnie nie mogą się powtórzyć te same litery. Wiem, że jest ich dużo, jest ich naprawdę sporo. Wykluczyliśmy mnóstwo liter, mnóstwo połączeń, ale coś na pewno się jeszcze znajdzie. Pomyśl przez chwilę. Na przykład, tak jak mówiłam, to T, A, S, A, S, A. Jakie tutaj mamy jeszcze? W, O, W, W. Albo może jeszcze jakaś inna literka. No tak, możemy od początku popatrzeć. B było, na przykład C nie było. Można sobie wpisywać po kolei te literki i patrzeć, co tam można zbudować. I każda osoba pełnoletnia może sięgnąć po telefon i zdobyć te pieniądze. Mówimy tutaj o 600 zł, które na pewno wyślę w ciągu 5 dni roboczych, jeżeli tylko podasz mi na antenie prawidłowe rozwiązanie. A jak to zrobić? Po prostu wykręcasz numer, słyszysz pytanie w słuchawce, więc jak najszybciej wystukujesz odpowiedź na klawiaturze, cyfrę lub cyfry. Jeśli jesteś tą pierwszą osobą, która prawidłowo odpowiedziała, błyskawicznie do ciebie odzwaniam i to wtedy to już my ponosimy koszty połączenia. Tak więc jeżeli już masz odpowiedź, nie marnuj ani sekundy, bo tutaj czasami decydują po prostu sekundy. Czy ktoś już wie? Jeśli nie, to jeszcze gdzieś tam sobie zapisujemy możliwe litery. Może sobie wypisz taką pulę, tak? Tutaj jakie litery jeszcze na tym pierwszym miejscu mogłyby być? Potem jakie mogły być na tym trzecim? Umieść na drugim A, umieść na czwartym Y i wybieraj sobie. Coś może okaże się, że ma sens, że powstaje jakieś słowo. Właśnie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie słowo powstaje nam?
Wały.
Wały. No tak, właściwie i tak, słowo, którego się często teraz używa. Bardzo serdecznie gratuluję. 600 zł dla pani. Wały. Czyli mamy kolejne litery, które... O, i stało się to. To jest ostatnia runda i w tej ostatniej rundzie do wygrania będzie 700 zł. Za dwie litery, 700 zł. Ale to nie jest zadanie dla każdego. O nie, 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 nie. To jest ostatni etap. To jest najtrudniejszy etap w tym konkursie. Nie każdy może tutaj wymyślić słowo, nie każdy sobie poradzi. To się tym nie przejmujcie, ale ci, którzy widzą takie rozwiązanie, ja was w tym momencie teraz namawiam, no daj sobie szansę. Nie każdy nawet jest w stanie to słowo znaleźć. Więc myślę, że to jest idealny moment, żeby włączyć się do gry. Szczególnie, że teraz mamy aż 700 złotych. I to jest ostatni program w takiej formule, w jakiej go widzicie dzisiaj. Więc warto jeszcze właśnie dzisiaj, po raz ostatni zagrać.
Nie może być W, B, L, Z, R, D, E. Od jakiej litery mógłbyś zacząć? Koniecznie sprawdź również tą kolumnę, czy żadna literka nam się tutaj nie powtarza. Teraz działamy bardzo szybko. Ja wiem, że może to zajmuje trochę czasu, zanim wymyślisz następne rozwiązanie. Ale to jest tylko tu ten jeden ostatni etap i koniec. Ten konkurs się kończy. A w tym ostatnim etapie do wygrania jest aż 700 złotych. Oj, walczymy. Kto będzie pierwszy? Wystarczy, że prawidłowo odpowiesz na pytanie i od razu, błyskawicznie, momentalnie do ciebie oddzwaniamy. Więc jeżeli tutaj nikogo nie ma, to znaczy, że po prostu nie mam do kogo oddzwonić. Czekam na ciebie. I brawo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Aż wstrzymuję oddech. Jakie to będzie słowo?
Sady.
Sady, S i D może być, czyli ma pani 700 zł. Bardzo serdecznie gratuluję. To się nazywa udany weekend. Fantastycznie, a przed nami będzie teraz kolejny konkurs. Słuchajcie, to już ściągam. Teraz mamy tutaj następny konkurs. Już wszystko tutaj przemieścimy. Słuchajcie, tu mamy tak, taki konkurs. Imię i musi mieć na końcu literki T, A. Czyli zaczynamy tutaj od 600 zł. Ja już biorę pisaka do ręki, bo myślę, że tu momentalnie pojawią się pomysły. I popatrzcie, tutaj jest tak, że nie trzeba właściwie jakoś bardzo mocno spekulować, trzeba tylko po prostu ten początek wpisać. Tylko od razu uprzedzam, jak z każdym takim zadaniem. Na początku będziemy mieli pomysły, ale ta ilość imion jest ograniczona. Więc ten, kto zgłosi się pierwszy, ten, kto zgłosi się szybciej, po prostu będzie mógł wykorzystać tę szansę. Proszę bardzo, pierwsze imię, TA na końcu. Myślimy o znajomych, myślimy o rodzinie, myślimy o swoim imieniu też, bo być może akurat pasuje. No, Bożena nie pasuje, ta jedna literka tutaj mi przeszkadza, ale może ktoś może wykorzystać swoje imię. Kto będzie pierwszy? Kto zacznie? Ja już jestem gotowa, żeby zapisać pierwsze imię. Za 6 stówek, czyli wypowiadasz imię na antenie, żeby było jasne i masz 600 zł od razu gwarantowane. Wysyłamy je w ciągu 5 dni roboczych. Jakie imię może zacząć nasz konkurs? T, A, T, T. Dzień dobry. Halo, halo, witam.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry. Jakie imię będzie tu nam pasowało?
Agata.
Agata, super. Zna pani jakąś Agatę?
Tak, sąsiadkę pode mną.
A, no właśnie, czyli takie pomysły należy wykorzystać. Ma pani 600 zł, gratuluję bardzo serdecznie.
Dziękuję.
To i tak, Agata zapisuje, a kolejna osoba zarobi 700 zł. Słuchajcie, tak, 700 zł za to, że wypowiesz jedno imię. Na przykład właśnie sąsiadki, kogoś, kto mieszka obok, że tak powiem, piętro niżej. Pani, która na przykład sprzedaje ci zawsze, nie wiem, warzywa. Albo, nie wiem, córka, być może koleżanka, przyjaciółka. Wykorzystujemy wszystkie takie pomysły, bo tak naprawdę wypowiedzenie takiego jednego imienia na antenie oznacza dla ciebie fizycznie 700 zł w ręku.
Więc myślę, że warto taką szansę wykorzystać. Jeśli akurat zdarzyło się, że tak jakaś czarna dziura, nie możemy sobie absolutnie takiego imienia przypomnieć, wtedy otwieramy kalendarze, tam zawsze jest ta baza imion, są wypisane imieniny. Przy okazji sprawdzamy, kto dzisiaj ma imieniny, może jakiś znajomy i wykorzystujecie takie informacje. Ten program jest króciutki, szybki, dynamiczny, ani się nie obejrzysz, a on minie. I jest to ostatni program w takiej formule, jakiego widzicie tutaj. Więc myślę, że warto jeszcze właśnie dzisiaj z nami zagrać przez chwilę chociaż, schronić się przed upałem, zostać na moment w domu i zarobić na tym 700 zł. Myślimy, Agata była. Następne imię już w tym momencie jest mile widziane. Ta, na końcu, ta. No Agata, faktycznie to jest i pełne wersje imion podajemy, to też jest ważne. Pełne wersje imion, czyli nie jakieś zdrobnienia, skróty, tylko właśnie takie imiona, jak są zapisane w kalendarzu. Co jeszcze? Może zacznij sobie od jakiejś litery, co? No a już mamy, chociaż może jeszcze jakieś się by znalazło. A na przykład na B. Na B jest jakieś imię, które kończy się ta, B i ta. Po kolei myślę, że warto sobie tak przypomnieć. I każda osoba pełnoletnia może wygrać. Tylko trzeba najpierw sięgnąć po telefon, odpowiedzieć na pytanie, a my błyskawicznie od razu oddzwonimy do osoby, która jako pierwsza prawidłowo odpowie na pytanie. Ja nie wierzę, że nie ma pomysłów. Chyba wszyscy po prostu gdzieś tam pochowali się w cieniu przed upałem. Jest taka osoba. Dzień dobry. Witam serdecznie. Jakie imię jeszcze się tutaj nam nadaje?
Danuta.
Danuta też może być i ma pani 700 zł. Bardzo serdecznie gratuluję, życzę miłego weekendu. Ponoć ma być piękna pogoda. Więc Danuta zapisuje. Danuta. Można zastanawiać się w czasie weekendu, na co przeznaczyć tak fantastyczne pieniądze. Czyli Agata, Danuta, takie dwie propozycje mamy. Myślimy nad następnym. Może będzie troszeczkę trudniej w miarę, gdy będziemy wykorzystywać te pewnie najpopularniejsze, takie, które najszybciej nam przychodzą do głowy. Dlatego właśnie warto się spieszyć. Dobrze, Agata, Danuta, myślimy dalej. Już kolejna osoba może być tą pierwszą, która trafi do studia. Ach, ja nie powiedziałam, że kolejna osoba już wygra 800. No tak, to szybciutko zmieniamy. 800 zł już jest oficjalnie, zdążyłam. 800 zł gwarantowane. I już myślimy nad następnym imieniem. Nie Agata, nie Danuta. Jakie jeszcze imię ma TA na końcu? No coś się znajdzie na pewno, pomyśl. Znajomi, jak na przykład koleżanka twoja ma na imię najlepsza, z pracy na przykład być może jakaś koleżanka. Może, tak jak powiedziałam, sąsiadka. Ulubiona bohaterka z serialu. Oj, trzeba teraz uruchomić wyobraźnię, pamięć, szare komórki, bo tutaj mówimy o sumie 800 zł za jedno imię. Tylko TA koniecznie musi być na końcu. Szukamy, szukamy, szukamy. Jeszcze zdążysz, jeszcze program trwa.
Brawo, dzień dobry.
Dobry.
Witam panią serdecznie. Jakie imię pani wymyśliła?
Aneta.
Aneta. A pani nie ma przypadkiem na imię Aneta?
Nie, córka.
Nie. O, proszę. I 800 zł dla pani i dla córki. Gratuluję bardzo serdecznie.
Dziękuję ślicznie, dziękuję.
A uwaga, od tej chwili mamy do wygrania, widzicie to? 1000 złotych, okrągłe, równe 1000 złotych, już nie rozdrabniamy na jakieś 900 czy 850. 1000 złotych równe do wygrania, jeśli ktoś wymyśli mi jeszcze kolejne imię, które ma TA na końcu. Popatrzcie, pani podała imię córki. Fantastycznie, prawda? Pani mówi, jak córka ma na imię i dostaje za to 800 złotych, a ty dostaniesz 1000 za następne imię. Tylko zastanów się teraz szybciutko, spokojnie. Ja wiem, że dużo pieniędzy, ja tutaj też dużo mówię, popędzam. To zastanów się przez chwilę. Tak spokojnie. Coś, ta. Na końcu, ta. Kolejne początki może sobie tam próbuj było A, było D, ale może na B, może na S, na M. Dużo imion jest, prawda? Na literkę M zaczynających się. Może faktycznie coś w tym kierunku. Może R. Tutaj trzeba wszystkie możliwe pomysły wykorzystać. Słuchajcie, w tym momencie za jedno dowolne imię, które ma TA na końcu, jest 1000 zł gwarantowane. Po prostu kto pierwszy tutaj się pojawi z takim pomysłem, zabiera te pieniądze. Tak to wygląda. Więc zanim ktoś inny wymyśli to samo imię, już działaj w tym momencie. Ja tylko czekam, żeby móc do kogoś oddzwonić. No w tym momencie nie mam do kogo dzwonić, tylko czekam na tą osobę, która się pojawi, która pierwsza prawidłowo odpowie na pytanie. Agata, Danuta, Aneta. Jeszcze jakieś imię z TA na końcu. Jeszcze myślimy. Słuchajcie, niestety, no, zła wiadomość. Kończy nam się program. Ja bym tu jeszcze strasznie dużo tych pieniędzy chciała rozdać. Wiem, że pewnie pomysłów też będą, tylko one muszą po prostu się szybko pojawić. Bo niestety goni nas ten czas strasznie. Ja uprzedzałam, że to jest dosyć taki krótki, dynamiczny, szybki program. No ale sporo osób już dzisiaj też wygrało. W tym konkursie już 3 osoby zabrały nagrodę. Kto będzie czwartą? Za 1000 zł gwarantowane pewne pieniądze. Wystarczy po prostu imię z TA na końcu. To nie jest jakieś konkretne imię. Dowolne imię z TA na końcu. Czy ktoś już wie? Czy ktoś z was już widzi ktoś takie imię? Dzień dobry.
Ry.
Witam serdecznie. Jakie imię tu pasuje jeszcze?
Renata.
Renata. No tak, ta literka R, o której wspominałam. Bardzo dobra odpowiedź. Jest 1000 złotych. Wygrała pani. A uwaga, 1500 złotych dla kolejnej osoby. Taki skok. 1500 złotych. Renata odpada. Coraz mniej czasu mamy do końca programu. Już bardzo, bardzo dynamicznie teraz trzeba reagować. No, koncentrować się już na odszukaniu jeszcze jednej odpowiedzi. Za 1500 złotych, 1500 za jedno imię. Pewne pieniądze, absolutnie pewne. Ja tak jak powiedziałam, ostatnia szansa, żeby zagrać w takiej formule, jaką ją teraz znacie.
Dam się trochę teraz zastanowić, skoncentrować. Popatrzcie, mamy 3 minuty do końca programu. Musimy je wykorzystać maksymalnie. Uruchomiłam zegar. W tym momencie odliczane są właściwie ostatnie sekundy do końca trwania całego programu. Jeżeli chcesz wygrać, to masz jeszcze 2 minuty i 45 sekund na to. To jest ostatni program w takiej formule, jakiej teraz znacie i ostatnie 2 minuty 40 sekund. Już od poniedziałku mnóstwo niespodzianek, mnóstwo atrakcji, zupełnie nowa formuła. No, od razu powiem, że już od 7 rano w poniedziałek zaczynamy programem Granie na śniadanie. Potem można na TVN7 o 9:35 obejrzeć Apetyt na kasę. O 11:35 wracamy na Granie na ekranie, natomiast w nocy o 1:45 program Po co spać, jak można grać. To wszystko już w poniedziałek, ale jeszcze teraz, w tym momencie możesz zabrać 1500. Masz na to 2 minuty i 7, 6, 5. Dzień dobry.
Dobry.
Witam. Jakie jeszcze imię pasuje?
Elżbieta.
No tak, pasuje idealnie. Ma pani 1500 zł, udało się, super. Niecałe 2 minuty wprawdzie mamy jeszcze, ale mamy za to 2,5 tysiąca złotych. Ja szybciutko wpisuję tą Elżbietę. Faktycznie, dobrze, że nie powiedziała pani Ela, bo zupełnie by to nie pasowało, ale Elżbieta jak najbardziej, pełne wersje imion. Czyli tak, Elżbieta, Renata, Aneta, Danuta, Agata. Widzicie jeszcze raz przez chwilę te imiona i już zastanawiamy się nad następnym. Minuta 30, tylko minuta 30 i aż 2,5 tysiąca złotych. Kto w tym ostatnim programie zdobędzie tak fantastyczne pieniądze? Czy to będzie ostatnia osoba? No być może, mamy zaledwie minutę i 15 sekund. Ale jeszcze jest możliwość wygrania tak dużych pieniędzy. Trzymam mocno kciuki, uda się. No myślimy, jeszcze myślimy. Może na B coś na przykład, albo na M. Tak mi się kojarzy, że tak sporo imion zaczyna się od tych liter. Ostatnia minuta, ostatnia minuta, więc jeżeli ktoś ma pomysł, to szybciutko jeszcze tutaj można zadzwonić. Jeszcze można wygrać. No pomyśl, przed weekendem jeszcze 2,5 tysiąca złotych będą twoje. Musi się udać, po prostu się musi udać. Ja patrzę z niepokojem na czas, mamy 45 sekund, ale ja wierzę w to, że na pewno się komuś uda. Ktoś tu jeszcze trafi z tym ostatnim imieniem, z tą ostatnią propozycją za 2,5 tysiąca złotych. Absolutnie gwarantowane pieniądze. Jeszcze czekam. Agata, Danuta, Aneta, Renata, Elżbieta. 30 sekund jeszcze zostało. No musimy zdążyć, musimy. I 20 sekund.
Coś ta na końcu. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dzień dobry.
Dobry.
Witam serdecznie. Jeszcze pani zdążyła. Jakie imię?
To jest imię Beata.
Beata i pięknie pasuje i 2,5 tysiąca dla pani jeszcze przed weekendem. Fantastycznie.
Boże, nie mogę uwierzyć.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Gratuluję wszystkim zwycięzcom. Dziękuję, że byliście dzisiaj z nami. Zapraszam w poniedziałek. Mnóstwo atrakcji, nowa formuła programu. Będzie mnóstwo niespodzianek. Zaczynamy, ruszamy o godzinie 7. Będzie program Granie na śniadanie. Potem na antenie TVN7 godzina 9:35 Apetyt na kasę. O godzinie 11:35 Granie na ekranie, natomiast w nocy godzina 1:45. Po co spać, jak można grać? Zapraszam już teraz, jeszcze raz, a na pewno będą wysokie nagrody, mnóstwo, mnóstwo niespodzianek, więc nie może was zabraknąć. Jeszcze raz dziękuję, do zobaczenia i życzę wspaniałego, słonecznego weekendu. Do widzenia.